Cześć i witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale.
No, proszę powiedzieć,
W kan- moim kanale.
podróżuję lekarką, która przyjechała do tego.
Yy, teraz będzie jakiś poradnik.
Powiedziała, że trochę mniejszej Tak wiedzą, odkryję, że stworzenie doktora, gdzie
O, jak zrobić sobie takie zdjęcie profilowe, bo yy, parę osób nie wie, więc teraz ma okazję się dowiedzieć.
jesteś lekarką. Nie. Jeszcze jeszcze?
Niech się tutaj załaduje, a ja już pokażę, jaki, jakie zdjęcie pokażę.
Rękę śmierci.
O, takie.
Ja naprawdę bardzo Państwu dziękuję. Naprawdę uratowaliście moją mamę.
Takie ładne zdjęcie.
Proszę, zastanawiam się, skąd na tyle pani matki przyciągnęliśmy dobre pamięci osobiście.
Kurczę.
Nie wiem o czym, ale pamiętam mamo jest bardzo mocna.
Dobra. Jest.
Bez przerwy szpitalne leki Nawet próbowałam wyprowadzać rozmowę, ale nie
O kurczę. Dziwnie się załadowało, ale tak. Jaska.
Mhm. Mam pytanie, a skąd taka wysoka dawka leku
I, i od razu tutaj
Może nie wiem, jak ona jest chora na
zamknij. O. I tak, sklep. Zmienię sobie wygląd.
Jeszcze raz. Kilka razy zapomniała. Ej, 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 ej. Proszę zamykać światło, dobrze? Dziękuję.
Futerko. Dobra.
Już?
Dobra. Załóż. Dobra. I lepiej wygląda. O.
No tak, ale gadałeś z nowymi sąsiadami.
I tak.
A ta kobieta z matką przeprowadziła się do nowego miejsca pół roku temu.
Jak zrobić nasze zdjęcie profilowe?
Poprzedni klub był na No albo miała po prostu
Bo nasze się znudziło, na przykład. O, ja mam takiego kotka, persa filiżankowego. I tak.
Wydawało się, że wszystko jest w porządku.
Yy, tutaj jest taka ikona, zmień awatar.
Matka wraca do zdrowia, córka nic nie wiadomo. Ale to się nie podobało.
Klikamy w nią. Przenosi nas w drugą stronę.
Kobieta chyba ma Halo?
Yy, stronę my nanomites kropka e u ukośnik login.
Halo? Dzień dobry. Konto Paulina Węg. Mam przyjemność z dziennikarzem Borem?
I trzeba się zalogować.
Dzień dobry.
Send.
E, czy ma pan czas jeszcze się ze mną zobaczyć? Bo chciałam porozmawiać o Donie Wydze.
Dobra. I tak, klikamy upload new
Tak, mam czas tak. Super, w takim razie do jutra.
i
Do widzenia.
To chyba było Images.
Aldona nie była chyba taką problemką.
Otwórz.
Wielokrotnie skarżyli się, że ona przekina swoją matkę i grozi jej śmiercią.
I jak to będzie? Jak to będzie?
Tymi godzinami zajmowała się jeden przypadek.
Jak to będzie? Dobra. I jest. Teraz sprawdzamy nasz profil. No, nie zmienił się. Więc musimy zrestartować stronę.
No siema. Jestem menadżerem. Co zrobić? Nie wiem, ale podejrzewam, że waliły się wybuchowy kurę, obstrali się i...
O.
Zbrodnicy były to
No nie wierzę.
Zaraz się załaduje.
Na dachu.
To przez tego Bandicama. Będę musiała sobie zmienić. Czy coś tam.
Możemy grać w ten sposób.
Hehehehehe.
Żebym nie żałował. Dzień dobry. Szukam pani Pauliny Wach.
Przepraszam za dźwięki w tle.
Paulina Wach to witam serdecznie. Zapraszam.
To tam,
Chciałam porozmawiać o Aldonie Wilber.
tam są jakieś różne dźwięki, nie wiem.
Obawiam się, że swoją matką.
Zresztą musi być. Spodziewałem się tego, że prędzej czy później pani Aldona pęknie i w końcu zrobi krzywdę matce.
Czyli to nie był przypadek.
Ja nie jestem śledczym, ale swoje wiem. Natasza się co chwilę wysyłam skargi na panią Aldonę.
Szybciej, szybciej. Już cztery minuty minęły.
Sąsiedzi nieraz słyszeli, jak groziła matce śmiercią.
Kurczę.
Ja jestem zdania, że znęcała się tak.
To zaraz wrócę.
Dlatego, no tak, kobieta napadnięta jest chora na Alzheimera.
O, i jestem. To musiałam jeszcze raz zrestartować y, stronę, żeby się załadowało.
No tak.
I tak.
Jest chyba dowód
Może nie.
Wpisujemy hasło.
Mam pomysł. Podpisze pan protokół zeznania?
I ładuj się szybciej.
Płacił?
Szybciej, szybciej, szybciej.
Nie, nie.
Jeszcze jak będzie czas, to dodam, no będzie jakiś dodatek, więc nie wszystko naraz.
Pani Aldona wiedziała, że jesteś sam. Nigdy nie grozi się takiej matce. Zamierzaliśmy całkowicie poczucia bezpieczeństwa.
Dobra.
Jesteś pan
I tak, klikamy nasz profil.
Jest lepiej. To miłe, że Państwo tak się
I szybciej, szybciej, ładuj.
Jeśli chcielibyście poinformować o właśnie Jak to? No tak, tylko pani matka dlatego sama ze zaczęła śledczemu, ale że mimo wszystko nie pozostaje nic
O, było, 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 było. O, i mamy. I tak się robi te, załadowuje te zdjęcia, więc jak ktoś nie zrozumiał, przy którym momencie, to chętnie wyjaśnię. Więc yy, dochodzimy do naszego dodatku. Tylko zmienię tutaj znowu wygląd, bo nie załadowało futerka. Dziwne trochę.
No w tej sytuacji to myślę, że nie powinno
O.
Tylko
Wezmę sobie strój, który lubię.
Obserwowałem panią Aldonę.
A lubię
Liczyła się, że jej matka może odzyskać świadomość, zrobiła na niej wrażenie.
ten.
Nie był to długi pomysł.
No. No. I zaraz w następnej rundzie już zobaczycie, jaki to strój. Szybciej, szybciej, szybciej.
Nie, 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 nie lataj tak.
Kurczę. Dobra, jest. O Boże. Kurczę.
Wszystko
Dobra.
jest przynajmniej
Dobra. Idę tutaj na inny, y, inny pokój. O, idę na wioskę. Village. Szybciej.
To jakiś absurd za próbę zabójstwa swojej matki. Aldona opowiada
<sighs>
A podkręcanie kroplówki zaczął zajmować
Elo.
Nie było eksperymentalnego leku na Alzheimera, ale pani Aldona o tym nie wiedziała.
Na ty, ty.
Dała się podpuścić.
To z...
Bała się, że matka ją wyda, dlatego postanowiła ją zabić.
Nawet mogę powiedzieć jedno zabawię moją chorobę.
Dobra.
Właśnie
Czyli tak, pozdrawiam Takunaki, która stoi tutaj, a Aśka.
Twierdzili, że
Zaraz zobaczę profil.
to trwało dwanaście lat.
I tą Aśkę zero, i Aśkę zero cztery. Też. A widocznie
Milion razy powtarzała to samo pytanie.
zobaczę.
Pozostała mnie w domu. To wiadomo kogo.
Naprawdę.
I było coraz gorzej.
Eee. Ja chyba jakiś rok temu założyłam już moje konto na y, Transformice.
Pewnego dnia skończyłam mieszkać daleko.
Więc jeśli Wam się odcinek spodobał yy, i ta informacja się przydała, to zapraszam serdecznie do yy, lajkowania, do oceniania.
Byłem znowu.
Aura, chodź tu.
Yy,
Mówiłam.
I Yy, jeśli nie możesz się doczekać, to wystarczy napisać w komentarzu, bo ostatnio tak długo nie nagrywałam.
Można było
Więc przepraszam, ale dzisiaj już poleciały trzy odcinki, więc wow. Yy, jak dla mnie i mojego głosu, bo już jest wieczór i będę musiała iść spać. Więc pa pa!
Ale ja tak nie zrozumiałem.